Siema wszystkim. Dzisiejszy odcinek zrobimy taki troszeczkę po raz kolejny w plenerze. Mamy długi weekend. Wszyscy wiecie, jesteście gdzieś tam na grillach, nad wodą siedzicie albo z rodzinami jeździcie, zwiedzacie jakieś parki tematowe, krajobrazowe czy coś takiego i się bawicie, nie? A ja, jak to ja, kurczę, mimo że ze zdrowiem krucho, staram się poświęcać czas rodzinie, jednak cały czas też pielęgnuję oto tutaj, które widzicie za mną, koło mnie moje roślinki, nie? Ostatni odcinek troszeczkę poruszałem temat właśnie problemu uprawy konopi, poruszałem temat, że brakuje mi osób, które chętnie chciałyby gdzieś tam podjąć współpracę. Tylko że wiecie, tak jak wspomniałem, współpraca ma polegać na tym, że stajemy i wszyscy równo pracujemy i działkujemy się w miarę tak, żeby to wyszło procentowo dla każdego w porządku, nie? A nie tak, że wszyscy se wiszą na telefoniku, a ja napierdalam i jebie jak pojebany za 3 czy 4, nie? Dzisiaj mamy taki dzień, powiem wam, troszeczkę paskudny, znaczy paskudny, parno, duszno na dworze jest, do tego gdzieś grzmi i taki strach we mnie też się budzi, że przyjdzie jakiś deszcz nawalny, jakieś silne wiatry, czy nie wiem, nawet gradobicie i mi to wszystko wyniszczy. I powiem wam, już po takim pełnosezonowym prawie czasie to byłbym załamany, bo tu rośliny już określiły swoją płć, tak jak wspomniałem wcześniej gdzieś tam w którymś odcinku. Już wiemy, które to są żeńskie. W sobotę jeszcze, wiecie, już miałem tak naprawdę bardzo bolesne problemy z brzuchem. Gdzieś tam do szpitala jeździłem i w ogóle, ale mimo to tam poprosiłem kolegę i żeśmy cały dzień jeszcze, chociaż mi nie wolno było, chodziłem i ciężko pracowaliśmy, ja wskazywałem, rozpoznawałem rośliny męskie, płaskonie i żeśmy to wszystko wycinali, usuwali z pola, żeby jednak ten mój trud nie poszedł na marne, nie? Bo to jak sami wiecie, odrobina gdzieś tam jakiegoś minimalny błąd i całe przedsięwzięcie jest po prostu o dupę potłuc, nie? Dzisiejszy odcinek w sumie nie będzie tam też gadany o tym, co, jak, po co i uprawa. Zaraz wam tu opowiem o suszu, który dostałem od kolegi z firmy Good Mood Twoje CBD, ale to za chwilę. Śmieszy mnie jeszcze taki temat poruszę, śmieszy mnie to, jak bardzo często gdzieś tam poruszane są tematy finansowe. Jak to wygląda z uprawą konopi? Czy to jest ciężko, czy to jest opłacalne? Każdy myśli, że wiecie, posiejemy, ona sobie rośnie, zbierzemy, sprzedamy i efekt końcowy tego, jak widzicie, jest. To nie jest tak, że gotówkę zarabiamy na czysto, bez jakiegoś wielkiego wkładu. Tak jak wspomniałem na początku filmu, Jest kupę wyrzeczeń. Moje wyrzeczenia to są takie, że nie mogę normalnie spędzić czasu z rodziną, ponieważ co? Ponieważ muszę zajmować się, mimo kolosalnych problemów zdrowotnych, muszę zajmować się tym wszystkim, żeby jakiś zysk z tego był. Ale to jest tak ze wszystkim, czy to jest jakaś uprawa, nie wiem, zboża, uprawa owocu miękkiego typu malina, porzeczka, truskawka, czy to jest uprawa w moim przypadku konopi, chociaż tak jak wspomniałem, owoce miękkie też uprawiam, że posadzę, rośnie, ja się tym nie zajmuję. To jest naprawdę bycie rolnikiem czy bycie growerem, jest to, wiecie, w dzisiejszych czasach bardzo ciężkie przedsięwzięcie, które polega na tym, żebyśmy z siebie dali jak najwięcej niestety i nie zawsze jest tak, że zbierzemy z tego jakieś zyski. Ale dobra, wracamy do tematu, bo to już czwartą minutę Wam ględzę w sumie o rzeczach zbędnych i zbytecznych. Tak jak wspomniałem na początku, dostałem susz. Nazwa marketingowa jest to Amnesia Dream, susz konopny z firmy Good Mood, Twoje CBD. Ten susz dostałem już z 6 tygodni temu na pewno, może nawet lepiej, tylko po prostu nie miałem czasu bardzo pokazać, zrelacjonować, właśnie omówić tego produktu, który dostałem. Dostałem od chłopaków też bletki i dostałem filtr, tylko właśnie nie wiem, czy to są filtry zwykłe, czy to bo z takimi dziurkami, czy to są filtry te jakieś węglowe, bo tam gdzieś ostatnio Mops o takich chyba mówił, ceramicznych czy coś takiego. No niestety z bletki nie skorzystamy, bo szczerze przyznam, że nie umiem rolować bletek, nie umiem robić lolków, więc szkoda mojego zachodu, szkoda mojego trudu, moich nerwów i żebyście darmo patrzyli, jak się kompromituje przed wami tutaj na internecie. Tak jak wspomniałem, nazwa marketingowa jest to Amnesia Dream, susz CBD, oscyluje na poziomie 5%, nie? No THC ma na poziomie 0,2%. Jest to gramatura 3,5 gramowa. Podejrzewam, że to jest raczej susz. O, spójrzcie, dwa zwilżacze Bosta. Ja tak jak mówię, ja zawsze Bowedę stosuję, ale Bosty widzę wilgotne, utrzymują wilgoć tego suszu, więc spełniają swoją rolę. Dobra, widzę, że ten susz jest taki dosyć fajnej struktury. Zaraz troszeczkę go tu wyciągnę. Wyciągnę by 3 topki. O, tu kawałek małego odłożę. Dobra, tego w sumie muszę. Myślę, że to susz raczej będzie z systemu indoorowego. Dosyć ciekawie się prezentuje. Ładna, gęsta, zbita struktura. Trym. Myślę, że to raczej będzie trym maszynowy. Bardzo dużo żywicy. Ciemno-zielono-pastelowy kolorek. Bardzo dużo tych włosków brązowych.
Nie widzę. Nie no, struktura ładna. Bardzo intensywny zapach. Zaraz Wam postaram się opisać ten zapach, ale do czego go tu porównać? Czuję taką nutę cytrusową. Że czuję nutę cytrusową. W ogóle tu jak go otwieram ten bobek gdzieś tak na pół, o nawet go rozedrę, to czuję taka żywica jak się lepi w koło palcy. Nuta niby cytrusowa, ale taka słodka. Nie ma takiego, wiecie, pieprzowego, ziemistego zapachu. Taki fajny, delikatny. Czuję gdzieś tam taki pieprz, ale to nie taki ciężki, taki leciutki, nie? Taki naprawdę bardzo fajny, delikatny zapaszek. Niby cytrus, niby jak truskawka. Jeszcze raz Amnezja Haze. Spróbujemy, jak to smakuje. Dzisiaj będziemy testować susz z fifki. Takiej o, też tam dostałem gdzieś tam skądś, mniejsza w to, nie? Z takimi o kryształkami. Tylko wam powiem co, ja ogólnie nie jestem zwolennikiem, znaczy zwolennikiem, ja jakoś tak nie przepadam za paleniem suszu. Myślę, że z fajki wodnej lepiej mi się na pewno pali, bo ten susz nie dusi mnie tak, wiecie, tutaj w klatce piersiowej tak mocno, nie dusi mnie tak w gardle, ponieważ takie te najgorsze syfy zostają gdzieś tutaj w tej wodzie chyba, nie? A tutaj, no co, zastosujemy zwykłą fifkę i podejrzewam, że pewnie mnie przydusi, no bo ten dym, substancje wszystkie o tutaj w gardle do płucek dojdą, to tak jak z papierosem, nie? Ja no nie przepadam za wyrobami tytoniowymi. Ktoś tam se spali z boku, mi to nie przeszkadza, aby żeby na mnie nie dmuchał, nie? I to tak samo raczej jest z suszem konopnym, nie? Ten dym jednak podczas procesu spalania jest, no i dusi mnie to, nie? Zapalniczkę też się dorobiłem w końcu, spójrzcie, żarówka, a nie cały czas ta zwykła i problem z paleniem. Dobra, próbujemy, tylko się nie śmiejcie, jak nie wyrwie, nie? Nie zaciągam się bardzo, żeby mnie nie dusiło. Czuję takie pieczenie w gardle, ale to jest spowodowane tym, że to jednak jest dym bezpośrednio wciągany w płuca, nie? Sama w sobie ta konopia ma taki smak, zapach, jak wspomniałem, cytrusowy i smak, wiecie, taki czuję może taki, jakbym gdzieś coś, jakiegoś cytrusa troszeczkę zakosztował. No wiadomo, ten nieprzyjemny zapach dymu w płucach i w ogóle, ale nie jest jakieś takie duszące, że się aż pali mi tutaj przełyk, aż do płuc dochodzi, tylko jest to taki, tak jakby troszeczkę jakby z cukrem palone było.
Materiał po spaleniu, znaczy częściowym spaleniu, bo ja to wiadomo całego nie wypalam. Też taki przyjemny ten popiół ma zapach. Nie jest jakiś taki, wiecie, jak spalona, jakaś taka guma gdzieś sączona, jakiś kurczę chemik, gówno. Tylko taki delikatny. Delikatny taki zapach. Ładnie się przepala. Także ten susz, mimo że ma tą swoją wilgoć, powiem, bardzo fajnie się krystalizuje. Powiem, wiadomo, tak naprawdę, nie wiem, niektórzy z Was tam mówimy, palimy THC, CBD, CBG. To jest gówno prawda. Tak naprawdę palimy CBDA, CBD, THCA. Dopiero podczas wysokich temperatur tam zachodzi ta reakcja chemiczna i wtedy tak naprawdę palimy, tak jak w tym przypadku CBD, nie? Tak dosyć fajnie się to krystalizuje ten susz, widziałem, jak tu już wyrzuciłem to. Ładny taki suchutki, mimo że ten materiał jest wilgotny. Przez te właśnie zwilżacze, nie to, że tam moje w jakiś sposób zwilgotniały. Pokażę Wam jeszcze tak dla porównania, gdzie ten tobek tutaj, bo tak, to jest ten susz z firmy Good Mood, Twoje CBD, co dostałem. Mówię, ładnie się prezentuje. To jest susz, który ja uprawiam. Jest to susz, mam CBD i mam CBG. To jest akurat CBG, to są rośliny testowe, na których testujemy uprawę. Zapachy są ogólnie zbliżone. Nazwy marketingowej jeszcze nie mamy, nie wiem, MX1. Chyba tak kiedyś coś wspominałem i chyba tak zostanie. Tak się prezentuje, spójrzcie. System raczej indoor i system outdoor. Struktury, wiadomo, tu mnie też jest struktura zbita, gęsta, ale nie jest to tak struktura jak tutaj na tym suszu z indooru. Myślę, że wiadomo, dużym czynnikiem jest sposób uprawy takiego materiału, nie? W systemach indoor, tak jak kiedyś wspominałem, jest to wszystko w sposób kontrolowany. Tutaj jest system tak zwany greenhouse, system tunelowy. Tutaj mam jakiś jeszcze tam mój wpływ na uprawę moich roślin. To są rośliny, tak jak widzicie, w takich dużych donicach. Tu już leci woda, nie? Ze wspomagaczem. I tutaj, mimo że ja jakiś tam mój wpływ na tę roślinę mam, tak naprawdę mogę popełnić naprawdę kluczowy błąd. Gdzieś może być jakaś roślina w pobliżu, jakaś taka samosiejka tak zwana, czy ktoś tam gdzieś może marihuanę uprawia, czy coś takiego i może dojść do zapylenia tych moich roślin, nie? W systemach indoorowych zazwyczaj jest to wszystko system kontrolowany, więc ten susz tak naprawdę, jak widzicie, on pięknie się prezentuje. O, naciskam. Gęsta, zbita struktura. Te rośliny zawsze osiągają taki właśnie zamierzony wygląd, zapach i smak, nie? W systemie uprawy outdoor, to zaraz już ten schowam CBD.
A tutaj pokażę to swoje. A tutaj widzicie jasny kolorek, słuchajcie. Nie będę tam dużo o nim opowiadał, no ale tak samo widzicie, struktura niby jest zbita, gęsta, jednak jest tu już więcej listków. Jest to system outdoor. Tutaj ten susz tak naprawdę dosyć pięknie się prezentuje, bo uważam, że ten susz jest bardzo ładny. Piękny, jasniutki taki kolorek, dużo włosków, zapach mocny, pieprzowy, ziemisty, nie? Wiadomo, CBG też ma inną strukturę zazwyczaj i ten smak, zapach też się różni. Ja zaraz spróbuję porównać go troszeczkę w smaku, jak on przy paleniu smakuje. I staram się to, mówię, jak najlepiej wszystko ogarnąć, ale to jest ciężki temat jednak, nie? Tutaj smak już jest całkiem inny, już bardziej gdzieś taki troszeczkę duszący. W tym akurat suszu nie używałem żadnych zwilżaczy, więc zaraz Wam powiem, jak to wygląda. Tylko leżał tak sobie samoistnie, leży gdzieś tam w worku. Ale mimo wszystko też ładnie zachodzi proces spalania, ładnie się spopiela. Także myślę, że ten susz, tu resztkę wysypać, myślę, że ten susz też w jakiś sposób spełni Wasze oczekiwania w tam niedalekiej przyszłości, jak już dojdziemy efektu końcowego, nie? Także powiem Wam, że dosyć dobre próbki przychodzą mi. Rynek konopny dosyć, tak jak wielokrotnie powtarzam, rynek konopny prężnie się rozwija i z każdym razem, gdy dostaję nowe to próbki od jakichś kolejnych firm, które wychodzą na rynek, ale to już mówię firm, które handlują tym suszem, bo one handlują gdzieś tam kupując od jakichś pośredników, nie? Lub już nawet takich jak ja, growerów, którzy sami próbują w jakiś sposób susz tworzyć, próbują ulepszać go, modernizować, te rośliny są cały czas ulepszane, poprawiane, modyfikowane, nie? To wszystko naprawdę prężnie się rozwija i z każdym materiałem, który staram się dla Was zrobić, widzę, jak ten susz po prostu coraz lepszej struktury jest, coraz lepszej jakości. W ubiegłym roku miałem odmiany jednopienne, nie? Więc nie mogłem bardzo omówić, no mogłem je też palić, zwaporyzować, czego nie, zetrzeć, odziarnić i w ogóle, nie? Ale człowiek cały czas się uczy. W tym roku poszedłem w odmiany dwupienne, ponad 7000 roślin, jest, jednak to są w większości rośliny regularne, więc jest dwa razy więcej natłoku pracy z mojej strony, musimy je kontrolować, pilnować, ale mam też takie poletko, ale powiem Wam, naprawdę porażka poletko odmian jednopiennych, poszło, miało iść to na herbatki, olejki. Pole niby uprawione, niby to, ale na piasku nie było sypane nawozów, bo chciałem, żeby to wszystko było naturalnie i jest naprawdę pole porażka, więc na tym jednym poletku popłynąłem, nie?
Dlatego śmieszy mnie właśnie coś, jak ktoś mi wylicza, ile ja tysięcy złotych powinienem zarobić przykładowo z tych 7000 roślin, nie? <laughs> To jest taki troszeczkę śmiech na sali. Ale tak jak cały czas podkreślam, rynek ten się rozwija, idziemy dużymi krokami do przodu, gdzieś tam czytam cały czas nowości i w niedalekiej przyszłości ten rynek będzie warty miliardy złotych. Miejmy nadzieję, że to tak dalej będzie się fajnie, prężnie rozwijało, mimo jakichś utrudnień ze strony rządu. I widzę, że coraz więcej osób podchodzi do tego tematu w taki sposób jak ja, może nie lekkomyślnie, albo to błędne słowo, bardziej tak otwarcie. O, ja jestem człowiekiem otwartym, podchodzę do to właśnie do innowacji otwarcie, bo wiele osób, tak jak zacząłem uprawę konopi, pojebany, na co on te konopie uprawia? Gdzieś tam mam trochę czarnego bzu. Co on z tego czarnego bzu zrobi? Na co mu te maliny? Na co mu te zioła, nie? I powiem wam tak, że no ludzie najlepiej to by chcieli, żeby manna z nieba leciała, żeby nas kurwa, nie wiem, rząd wspierał cały czas jakimiś 500 plus i inne dodatkowe zasiłki i tak uczą lekkomyślności ten kurwa jebany nasz naród i stąd mam takie problemy właśnie, że nie ma osób chętnych do pracy, no bo po co on będzie pracował? Tak wszyscy do tego podchodzą i śmieszy mnie to, jak ktoś mi mówi, bo ja mam, bo ja mam, bo ja mam. Tylko jakim kosztem mam? Że dzisiaj mamy długi weekend. Fakt, żebym może pewnie nie pojechał nigdzie z problemów zdrowotnych, nie? Ale sam fakt, że jakbym się czuł na siłach, mógłbym też chcieć wyskoczyć sobie gdzieś nad wodę, wyskoczyć sobie gdzieś na kurwa nad Morskie Oko, gdzieś do Zakopanego, czy gdzieś kurwa, nie wiem, do Szwajcarii, czy gdzieś indziej po tydzień, dwa jednak odpocząć, powakacjować, nie? A tak naprawdę ja muszę dupę, kurwa, mimo że jestem gdzieś tam ostatnio przez los pokaleczony, jeśli chodzi o stan zdrowia, muszę dupę sprężać i nawet dzisiaj w długi weekend nie patrzę, tylko chodzę, kontroluję pola, nie? Muszę puścić, teraz w tym momencie już, tak jak powiedziałem na początku filmu, tu już leci woda, leci nawodnienie, muszę to skontrolować, nie mogę sobie pozwolić, że wyjadę na 3-4 dni, bo załóżmy będzie na dworze po 35 stopni i tutaj te całe moje przedsięwzięcie, te wszystkie moje rośliny śledzia zjedzą, utopią się po prostu w tym żarze, nie? A nie ma, jest bardzo mało takich osób odpowiedzialnych, które by mógłbym powierzyć, żeby słuchaj, ty przyjdź, włącz mi wodę, przypilnuj, nie? Dlatego, tak jak wspomniałem, ciężko jest, samemu się męczę. I cieszy mnie to właśnie, jak dostaję takie właśnie próbki od osób takich zawziętych jak ja, bo takich osób jak ja jest naprawdę rzesze, nie? Są marsze wyzwolenia konopi, są ludzie, którzy cały czas na tych forach siedzą, na tych grupach społecznościowych, umoralniają, utożsamiają ludzi właśnie z rośliną konopną. Każdy, żeby wiedział, tak, że nie kojarzy się każdemu ten listek, że to już są narkotyki. Bo to nie są narkotyki, to jest wolność słowa tak naprawdę. Ta roślina była już tysiące lat temu.
Uprawiana przez Chiny, Chińczyków i inne w ogóle nacje, inne kontynenty. I powiem Wam szczerze, że to teraz tak nas ograniczają z wolnością słowa. To tak jakby no, zabronić tej roślinie tak naprawdę żyć, nie? Dlatego cieszy mnie, jak przychodzę właśnie o takie próbki jak z Good Mood. Ten susz jest taki naprawdę fajny. Wiecie, chyba weszedł mi w głowę już ten susz, bo ja go zanim tutaj do Was przyszedłem, skosztowałem i faktycznie taki się czuję zrelaksowany po nim, bo to nie sztuką jest pójść się nachlać czy naćpać jakiegoś gówna i później dymić w domu, dymić gdzieś tam na mieście. Sztuką jest zapalić sobie czy lolka, czy chmurkę, czy w ogóle siąść w jakimś fajnym, doborowym towarzystwie i cieszyć się tym życiem, nie? Dla mnie na przykład to jest moje życie. Uwielbiam obcować z naturą, uwielbiam pracować z roślinami i już tu nie mówię tylko roślinami konopnymi, bo tak jak wspomniałem, mam i maliny, mam i czarny bez, i rzepaki, i pszenicę, kukurydzę, itd., itp. Mam i rośliny ozdobne i jakieś tam moje pomidorki, srorki i lubię obcować w ogóle z naturą, lubię z nią pracować, nie? Dlatego cieszy mnie bardzo to, że takie właśnie materiały, już taki susz, o to mi chodzi, ten materiał, susz nazywam materiałem, nie? Przychodzą do mnie, bo widzę, że ludzie o podobnych pasjach, upodobaniach takich jak ja, pielęgnują te rośliny, tworzą coraz to lepszej jakości ten materiał. Także cieszę się, że dostałem od chłopaków z Good Mood właśnie taką próbeczkę, przetestowałem, weszło mi naprawdę fajnie, czuję taki naprawdę efekt relaksu. No tutaj troszeczkę też błąd zrobiłem, bo pomieszałem CBD z CBG, ale to nie jest jakiś błąd, który mi zaszkodzi, ewentualnie po prostu będą inne reakcje tego mojego zachowania. Także co? Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania mojego kanału na YouTubie, Fejsie czy Instagramie. Śledźcie mnie na bieżąco, śledźcie przebieg uprawy i pozdrawiam ślicznie. Emil z Green Life Cannabis.